Sponsorem podcastu jest Marzymiś. Miś z książeczką do zapisywania marzeń.
Bo każde marzenie zasługuje na spełnienie.
Moim dzisiejszym gościem jest kobieta, którą wszyscy myślimy, że dobrze znamy i wiemy o niej wszystko. Ale tak naprawdę myślę, że nikt jej do końca jeszcze tak naprawdę nie poznał. Mam nadzieję, że dzisiaj wprowadzi nas w swój świat i powie nam, o czym marzy. Moim gościem jest Ama Sieklucka. Witaj, kochana.
Dzień dobry, witaj.
Bardzo się cieszę, że znalazłaś czas, bo wiem, jaka jesteś zajęta. I od razu powiedz nam, słuchaj, przy tym wstępie, kim jest Anna-Maria Sieklucka, znana jako Ama Sieklucka?
Bardzo ci dziękuję za to zaproszenie przede wszystkim, bo uważam, że nasze spotkanie jest wyjątkowe i też to, jak się zaczęło, jak dalej się potoczyło, jest dla mnie takim ujęciem siostrzeństwa i kobiecości. Dzisiaj mam 33 lata. Jestem kobietą świadomą, która wie, czego chce, wie, czego potrzebuje, wie, czego pragnie. Wiem, jakie są moje marzenia. Uważam, że jestem spełniona dzisiaj i nie mogę się doczekać każdego kolejnego dnia, tego, co mi przyniesie i jak będę zapisywać nowe karty we własnej historii.
A zawsze wiedziałaś, czego chcesz?
Nie. Ja jestem w takiej podróży, mogłabym rzec, od 2 lat takiej pełnej. Podróży w głąb siebie, podróży do tej mojej esencji, do istoty, którą jestem. I w ciągu tych 2 lat mówi się podobno, przynajmniej z autopsji to wiem, że mocne wydarzenia w życiu powodują taki switch. Zaczynamy wtedy zastanawiać się, w którą stronę chcemy iść. Taki moment wydarzył się 2 lata temu, kiedy zerwałam ścięgno Achillesa i uczyłam się chodzić na nowo.
Czyli uczyłaś się czegoś bardzo podstawowego, co umiałaś, nawet o tym nie myślałaś, jak to robiłaś. Mhm.
Dokładnie, to tak przewartościowało mi życie, moje wartości i spowodowało, że zatrzymałam się i zaczęłam kompletnie inaczej patrzeć na to.
Czyli wylądowałaś twardo na ziemi.
Dokładnie, wylądowałam twardo na ziemi i tak jak wspomniałaś, uczyłam się czegoś, co jest podstawowe.
Mhm.
Nie zwracamy na takie rzeczy uwagi, prawda, w codzienności.
Tak. Bo mamy i to jest oczywiste, że chodzimy, że oddychamy, że jesteśmy zdrowi, to jest oczywiste.
Nie zwracamy, dokładnie nie zwracamy uwagi na te rzeczy, dopóki coś w cudzysłowie złego nas nie spotka.
Mhm.
A wtedy, kiedy to się wydarzy, widzimy tak naprawdę, kim tak naprawdę jesteśmy, na czym nam zależy.
Mhm. I rozumiem, że zmagałaś się z tym i wtedy przeszłaś taką metamorfozę, jeżeli chodzi o podstawy twojej egzystencji.
Od wtedy się zaczęło.
Mhm.
Zaczęłam głębiej szukać, o co tak naprawdę mi chodzi w tym życiu. Miałam wtedy 31 lat i Przewartościowało mi się wszystko, Kasiu.
Mhm.
Moje wartości, to znaczy to, co uważałam za wartości, kompletnie nimi nie było.
Mhm.
Dzisiaj bardzo uważnie dobieram osoby, które są wokół mnie. Dzisiaj bardzo, tak, dzisiaj bardzo z takim namaszczeniem wręcz zastanawiam się, komu ufać.
A to jest mądre.
Stałam się nieufna, ale to jest w dobre.
Ale byłaś ufna? W sensie byłaś taka bardzo otwarta dla ludzi?
Byłam niezwykle otwarta, wszędzie mnie było pełno i życie pokazało mi, że warto się dystansować, że nie warto przede wszystkim ufać wszystkim naokoło. Trzeba trzymać swoje granice. Kiedyś ich nie znałam, kiedyś ich po prostu nie miałam, albo to, co wydawało mi się moją granicą, tak naprawdę nią w ogóle nie było.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj jest kompletnie inaczej. Dzisiaj bardzo twardo stąpam po ziemi i to ja nakreślam zasady tego życia. Ja konkretnie nakreślam, kim jest Ama Sieklucka.
Mhm. No to kim jest? Jakie ma wartości i zasady, bo dużo o nich mówisz, więc przynajmniej zdradź nam jedną, bo wiem, że trudno jest siebie opisywać przez pryzmat wielu wartości, ale przynajmniej jedną, która jest jedna z ważniejszych.
Uczciwość. Jestem do bólu uczciwa, wiesz?
Mhm.
Nauczyłam się tego, że gorsza prawda, gorzka prawda jest lepsza niż słodkie kłamstwo, jak to się mówi. I to jest moją wartością. Uczciwość, lojalność i przede wszystkim, jeżeli buduję kontakty z drugim człowiekiem, a tak naprawdę w moim przekonaniu nikt nie jest stworzony do tego, żeby być sam, tylko potrzebujemy otaczać się wartościowymi osobami, wartościami po prostu, które są tu, wynikają stąd.
Że ludzie to wartości.
Tak, za tym idą wartości poniekąd.
Poniekąd. Mhm.
Ludzie to są przepiękne istoty, przepiękne stworzenia, ale warto, żeby za tym szły wartości. A taką pierwszą, która stoi na piedestale, dokładnie na piedestale, na tym pierwszym miejscu jest uczciwość. Bo wiem, że jeżeli ja jestem taka, widzę drugi człowiek, to to zawsze do mnie wróci. I prawda, to, że kiedy widzisz się z drugim człowiekiem, patrzysz mu prosto w oczy, to ty
A widzę, że patrzysz prosto w oczy, co jest naprawdę nie jest takie oczywiste.
naprawdę wiesz.
<laughs>
Wiesz co, powiem ci, że nauczyłam się tego. Ja mam taki tik, że na przykład jak się zastanawiam, to nie patrzę w oczy drugiego człowieka, ale to nie znaczy, że ja się peszę albo boję, tylko potrzebuję zebrać myśli.
Mhm. Tak, tak.
Ale bardzo potrzebuję tego kontaktu z drugim człowiekiem. Potrzebuję jakby zajrzeć w głąb duszy.
Tak. Zaczęłam się teraz bać.
Dla mnie, no coś ty, dla mnie oczy są naprawdę odzwierciedleniem duszy.
<laughs>
Nie wiem, czy tak masz, łapiesz się na tym, że patrząc człowiekowi w oczy, to naprawdę wiesz, z kim masz do czynienia.
Mam. Mam. Ja też lubię patrzeć w oczy. Czasami mnie to peszy, ale też z tym nauczyłam się pracować. O, widzisz też, no ale chyba to jest naturalne, że czasami odrywamy. No bez przesady, nie będziemy w siebie wpatrzone całą rozmowę.
Ale też chyba twoja praca wymaga dobrych relacji z ludźmi, prawda? No bo bez relacji z ludźmi nie mogłabyś pracować.
Oczywiście. Ja mam też tak, że dla mnie największą wartością również jest szacunek. Uważam, że każdy drugi człowiek zasługuje na szacunek i też nigdy nie patrzę, nigdy celowo używam tego słowa, nigdy nie patrzę na to, co ktoś o kimś mówi, tylko zawsze sama sprawdzam, kto kim jest, jak...
Czyli plotki, jakieś pomówienia to w ogóle nie do ciebie, to nie jest twoja historia.
Nie, bo wiem, sama tego doświadczyłam na sobie, wiesz, wielu pomówień, wielu plotek na mój temat i z autopsji,
Mhm. Tak, a był czas, <laughs> kiedy było głośno.
<laughs> tak, i z autopsji wiem, że 99,9 tych rzeczy jest wyssane z palca. I nauczyłam się tego, że to nie jest historia o człowieku, o którym się mówi, tylko to jest historia o ludziach, którzy te historie głoszą.
I to jest historia biznesu. <laughs> Bo powiedzmy sobie szczerze, że to wszystko jest pod pewien biznes i ktoś docelowo na tym po prostu zarabia.
Dokładnie, mówi się, że kłamstwo powtórzone wiele razy, wielokrotnie staje się prawdą.
<laughs> Staje się prawdą.
I autentycznie tak jest.
Tak. A powiedz mi, czy jesteś typem kobiety przebojowej, pewnej siebie, tak jak pewnie większość z nas myśli, że taka jesteś, czy jednak masz w sobie trochę więcej spokoju i no, ta pewność siebie jest jeszcze budowana? Jak o sobie myślisz?
Dzisiaj, jako 33-letnia kobieta, mogę powiedzieć, że na ten moment mojego życia doskonale zdaję sobie sprawę z własnej wartości. Dotarłam do momentu, gdzie ta pewność siebie po prostu jest, nie jest udawana. Są oczywiście sytuacje, w których się peszę, w których jest mi bardzo niewygodnie, które są poza strefą mojego komfortu, ale jestem wdzięczna za każdą tę sytuację, bo uważam, że tylko w taki sposób wzrastamy i uczymy się siebie.
Mhm.
I kiedyś kompletnie nie wiedziałam, kim jestem, wiesz, jeszcze 4 lata temu ja byłam niezwykle zagubioną dziewczyną. Dziś uważam, że jestem kobietą, dziś czuję się kobietą. Mogłabym rzec, że jest we mnie taka feria barw wewnątrz. Mam bardzo rozbudowaną wyobraźnię i taką jakąś pewność celu, który chcę obrać, ale na zewnątrz jestem uważna w tym, komu jakby to pokazuję. Mam tak zwany długi proces wykluwania się i często przy drugiej osobie, kiedy wiem, że to jest człowiek z tak zwanego mojego plemienia, ja od razu jestem sobą. Znaczy zawsze jestem sobą, ale chodzi o to, że tej osobie wtedy pokazuję siebie jakby w wielu kolorach.
Mhm.
Taką jestem, wtedy jestem tym barwnym ptakiem i nie boję się oceny.
Mhm. Że otwierasz się właśnie jak ten paw, tak?
Tak, dokładnie.
Trochę. <laughs>
A są sytuacje, w których jednak badam teren i jestem bardzo ostrożna i wiem, że to jeszcze nie jest ten moment, że to przyjdzie, o ile ja zadecyduję o tym. Już nie ma czegoś takiego w moim życiu, że to ktoś za mnie Że ktoś czegoś ode mnie chce, ja mam to zrobić.
Mhm.
Dzisiaj jest na odwrót. To ja decyduję o tym, czy pozwalam na to, żeby ktoś, żebym to ja się otworzyła, żebym to ja uzewnętrzniła się w pewien sposób.
Czyli nauczyłaś się takiej sprawczości, że to ty masz wpływ na swoje życie. Niby takie oczywiste, ale znowu to nie jest takie oczywiste.
Zdecydowanie nauczyłam się, gdzie są moje granice. Nauczyłam się je stawiać.
Mhm.
Jeszcze nawiązując do twojego pytania, dzisiaj bardzo jest we mnie dużo spokoju.
Mhm.
Mam tak, że może to dziwnie zabrzmi, ale często kobiety właśnie wracają do mnie z takim feedbackiem, że jak idziemy na kawę, spotykamy się i rozmawiamy, to mówią, Ama, w tobie jest tyle spokoju, że zarażasz tym spokojem. Łapię się na tym, że rzeczywiście tak jest, może coś jest w tembrze mojego głosu, albo gdzieś już dzisiaj we mnie jest mądrość doświadczeń. I może dlatego potrafię drugiego człowieka uspokoić.
Mhm. Mhm. Z kolei rola w filmie 365 dni, w znanej trylogii, dała ci dużą sławę, popularność, ale powiedz mi proszę, czy jest coś z Amy czy Anny Marii sprzed filmu, co chciałabyś jednak w sobie zachować?
Mhm. Dla mnie jest to takie przepiękne uczucie radości małej dziewczynki. Ja mam tak, że dla mnie każdy dzień jest czymś nowym. Nauczyłam się żyć w tu i teraz i to jest wyzwanie. Ale wyzwanie w dobrym tego słowa znaczeniu. I staram się nigdy nie tracić radości.
Tej dziecięcej.
Z tej dziecięcej radości, z każdej małej rzeczy, która się dzieje.
Mhm.
I myślę, że to we mnie zostało. Ja cieszę się autentycznie jak dziecko, wiesz?
Mhm.
Jak taka mała dziewczynka, która widzi świat po raz pierwszy i bardzo nad tym pracuję, żebym tego nigdy nie straciła, bo uważam, że to jest esencją każdego z nas. Żebyśmy...
To jest prawdziwość, że gdzieś tam nie zabijamy w sobie tego wewnętrznego dziecka, tylko ono jest w nas i są te iskierki w oczach, jak się o tym mówi.
Tak, dokładnie, nawet widzisz, stworzyłaś Marzymisia i to jest coś takiego pięknego, że uważam, że niezależnie od wieku, w którym jesteśmy, cudownie jest się do takiego misia przytulić, cudownie jest go mieć obok siebie.
Tak. I zapisać w nim swoje marzenia <laughs> jako pamiętnik już na całe życie.
Mm.
A o czym marzyłaś, jak byłaś dziewczynką, czy młodą dziewczyną?
Mm. Wiesz, mnie zawsze otaczały kolory. Pamiętam siebie jako dziecko, która bawiła się przeróżnymi karteczkami, bardzo wiele malowała.
Mhm, czyli artystycznie. Mhm.
Artystycznie, bardzo artystycznie. I ostatnio powiedziałam sobie, że nie mam jeszcze do końca wykończonego mieszkania. Cały czas coś. I powiedziałam sobie nie. Ten 2025 rok jest rokiem pełnego zakończenia. W ogóle dziewiątka jest takim, jestem freakiem numerologicznym.
Okej.
Jest to zakończaniem cyklu, wiesz?
<laughs>
I ja też weszłam w 33 rok życia. Mówi się, że to jest rok Chrystusowy. I jakby mam takie poczucie, że to jest rok ogromnych zmian w moim życiu, ale to jest rok obrania takiego ogromnego, znaczy celu totalnego w moim przekonaniu.
Mhm.
I wracając do meritum, powiedziałam sobie właśnie do tej mnie artystycznej duszy jako dziecko, że pierwszy obraz, który zawiśnie w moim mieszkaniu, to będzie ten, który namaluję. I to właśnie będzie taki powrót do tych dziecięcych momentów, do tych dziecięcych chwil, gdzie było mnóstwo kolorów w moim życiu.
Mhm. Mhm.
One płowiały z biegiem czasu, a byłam bardzo radosnym dzieckiem.
Chyba byłaś radosnym dzieckiem, co?
Wszędzie mnie było pełno.
<chuckles> Mhm.
I tak jak powiedziałam, one płowiały, a dzisiaj wracam na te tory.
Mhm.
Że one są takie bardzo barwne, nasycone. Jest ich bardzo dużo.
Czyli wracasz trochę do korzeni, tak? Jak odbyłaś tę drogę, no niesamowitą drogę z niesamowitym doświadczeniem, bo nie ukrywajmy, że to wszystko, co się wydarzyło, zbudowało ciebie, dało ci niesamowite doświadczenie i no nie każdy ma taką możliwość, ale wracasz do korzeni.
To ja wracam do swojej esencji, do tego, kim jestem.
Mhm.
I wydaje mi się, jeżeli mogę tak w ogóle powiedzieć, że chyba tak to jest, że w pewnym momencie życia trochę zapominamy o tym, kim jesteśmy. I tak jak wspomniałam ci o tym moim wypadku, następuje taki przeklik.
Mhm.
I od nas zależy, czy pójdziemy tą drogą. Ja zdecydowałam się na to, żeby wyjść ze strefy komfortu i za tą drogą pójść. I tego każdemu życzę, niezależnie od tego, jakie wartości wyznaję, warto. Warto iść i wrócić do korzeni, wrócić do siebie.
Mhm. Mhm. A propos domu, rozumiem, że ten dom jest wykańczany w Warszawie, ale czy Warszawa jest twoim wymarzonym miejscem na ziemi, czy jest jakieś inne miejsce, o którym marzysz, że chciałabyś przynajmniej pomieszkać?
Zdradzę ci takie moje bardzo osobiste marzenie, taki obraz, który pokazuje mi się od paru lat.
Aha.
Gdzieś w głębi mojej duszy wiem, że za parę lat wyjadę z Polski i nie będę tu mieszkać. Będę oczywiście tu wracać, ale nie będzie mnie tutaj tak bardzo w takim osadzeniu, tylko że moje miejsce na ziemi będzie zupełnie gdzieś indziej. Nie wiem jeszcze, gdzie to będzie, ale widzę taki obraz, gdzie siedzę w przestrzeni, która jest surowo wykończona, ale tak surowo to znaczy jest wykończona przepięknym drewnem.
Mhm.
Siedzę na środku wielkiego pomieszczenia. Otaczają mnie duże okna. Widzę wszystko przez te okna.
Mhm.
I obraz, który rozpościera się za tymi oknami, to jest woda otoczona piaskiem, ale nie takim kamienistym, tylko takim prawdziwym piaskiem.
Mhm. No słuchaj, to już może określa też jakąś geolokalizację.
I
<laughs>
widzę dużo zieleni wokół. I wiem doskonale, że za 10 lat ja już tam będę siedzieć. To będzie to moje miejsce, z którego będę widzieć świat. I to będzie też miejsce, w którym osiągnę pełną harmonię jako kobieta, bardzo być może jako matka, jako partnerka. To jest bardzo wielowymiarowy i znaczący dla mnie obraz.
Mhm. A propos partnerki i marzeń, może partnera, to właśnie, jaki jest ten twój wymarzony partner życiowy?
<laughs> Jeszcze takiego nie poznałam.
O, to na pewno.
<laughs>
Ale czy sobie o nim, może już nie musisz go opisywać, ale w strefie takich marzeń, jak sobie wyobrażasz, jaki to byłby człowiek?
Dzisiaj w ogóle mam tak, że dla mnie nie istnieje słowo związek. Dzisiaj dla mnie jest partnerstwo i relacja. To się tyczy każdego aspektu w moim życiu. Nie tylko relacji romantycznej, ale również przyjaźni, relacji rodzinnych, relacji biznesowych. Dzisiaj, jako 33-letnia kobieta, to nie jest tak, że mam coś z braku laku albo coś mi się wydaje, tylko mam takie postanowienie w sobie, że odchodząc od kodów miłości, które znałam wcześniej, odchodząc od schematów, które znałam wcześniej i nie do końca mi służyły, gdzieś pracując nad tym, żeby wypracowywać to, że one są jednak zdrowe i inne, bardzo zależy mi na tym, żeby to partnerstwo było patrzeniem w tym samym kierunku.
Mhm.
Żeby to właśnie nie był związek, czyli trzymamy się w złotej klatce, jesteśmy tak, jesteśmy od siebie, dokładnie, jesteśmy od siebie zależni, tylko jestem ja, jest mój partner i jesteśmy my w tym wszystkim.
Patrzymy na siebie. Mhm. Chociaż lubisz patrzeć w oczy, ale to nie o to chodzi.
To znaczy, że ja jako kobieta mam swoje pasje i się realizuję. On jako mężczyzna ma swoje pasje i się realizuje. Już tak bardzo skrótowo mówię, jesteśmy my.
Mhm.
I dajemy sobie przestrzeń na to, żeby spełniać się, bo uważam, że tylko wtedy, kiedy bierze się to z miłości do samych siebie, jesteśmy w stanie dzielić się tą miłością, widzę nasz partner. I to jest trochę tak, jak ostatnio znajomy mi powiedział piękną rzecz, że w relacji to jest tak trochę jak z łyżwiarstwem figurowym, że jest para łyżwiarzy i wykonują taniec i często wykonują figury niezależnie od siebie, ale zawsze do siebie, z dala od siebie, ale zawsze do siebie wracają i tworzą razem piękną całość.
Czasami z dala od siebie. Mhm. Mhm.
Właśnie o to chodzi, żeby dawać sobie przestrzeń, dawać sobie możliwości, dzielić się wszystkim właśnie z tą taką niepohamowaną radością dziecka każdego, mam nadzieję, z nas.
Mhm.
Wracać do siebie i opowiadać i mówić, co możemy razem zrobić. Jak ty to widzisz? Wspieram cię w twoich marzeniach, wspieram cię w twoim rozwoju.
I nigdy jakby nie zamknę cię w tym, czego ty chcesz, czego potrzebujesz, tylko zawsze dam ci wolną rękę.
Mhm. A jeździsz na łyżwach?
Nie.
<laughs> Słuchaj, może trzeba zacząć.
<laughs> Słuchaj, jeździłam, znaczy nie jeżdżę tak, że jeżdżę super i potrafię. Jeździć wejdę na lód i przejadę, ale to jest jak takie asekuracyjne.
<laughs> Okej, to jak ja. Okej.
Ale właśnie widzisz, to jest może ten moment, gdzie warto...
No słuchaj, tak opowiadasz, brzmi to piękne, ale ja też słynę z tego, że jestem dość racjonalna i od razu szukam rozwiązania. Słuchaj, może <laughs> coś tam na ciebie, ktoś tam czeka.
Może tak. Może warto to... Widzisz, warto wychodzić ze strefy komfortu i może to jest jakaś taka metafora wejścia na ten lód.
Prawda?
Tak.
No, widzisz.
Nowym początkiem to będzie.
Właśnie. Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, jak ciebie googlowałam, to w ogóle bardzo dużo twoich wypowiedzi w mediach jest o twoich marzeniach. Wystarczy ciebie wpisać w Google i dodać słowo marzenia i wierz mi, że kilka wypowiedzi, czy pisanych, czy mówionych, jest w kontekście marzeń. I pozwolę sobie zacytować jedną, gdzie powiedziałaś, jak każdy człowiek mam swoje marzenia i myślę, że są one w zasięgu. Wystarczy po nie sięgnąć. Jeżeli czegoś bardzo chcemy, to to się spełnia. No słuchaj, no odbierzesz mi zaraz moją pracę. <laughs> Bo to jest esencja no jakby nas i marki i tego podcastu. Ale powiedz mi, o czym teraz marzysz? I działasz, i działasz, żeby to się spełniło, tak jak mówisz.
Mam taki cel na ten rok, żeby ten 2025 rok był rokiem mojego głosu. Dzisiaj wiem, że jestem na to gotowa, żeby dzielić się tym, co jest tu, serca połączenia z głową i żeby przekazywać to innym. I poprzez doświadczenia, które były różne, bardzo wyboiste, kiedy doskonale wiem już, kim jestem, jeżeli komukolwiek mogę pomóc, chociaż jednej osobie, to I'm all in.
Mhm.
I bardzo mi się marzy, żeby ten rok był rokiem mojego głosu. Ale nie wynikającym z mojego ego. Chcę, żeby nagle Ama Sieklucka była wszędzie. To nie o to chodzi. Tylko jeżeli ktoś uzna, że moje wartości są tożsame z jego, albo są bardzo podobnymi i że to, co mówię, a bardzo dużo mówię o miłości do siebie, jest wartościowe, to dla mnie to będzie ogromny sukces. Ale robię to przede wszystkim dla siebie, nie dla kogokolwiek, tylko robię to dla siebie. I bardzo marzy mi się,
Marzy mi się. <laughs>
żeby zrealizować, nie chcę mówić co, bo nauczyłam się, żeby mówić o rzeczach wtedy, kiedy one autentycznie się spełnią.
Nie wymagam tego. Mhm.
Ale jestem na drodze ku temu, żeby zrealizować swój autorski projekt i bardzo, całym sercem trzymam za siebie kciuki, żeby to spełniło się już w najbliższym czasie.
Bardzo ci tego życzę, bo wiem, jak to jest z autorskimi projektami. One są trudne, ale uczą nas najwięcej i sprawiają, że się rozwijamy, a jeszcze piękniej jest, jak możemy coś dać innym, bo z tego, co cię słyszę, masz taki cel trochę edukacyjny, połączony z dawaniem, nie chcę tego nazwać, bo też nie wiem, ale że chcesz coś dać i coś mądrego powiedzieć i żeby to coś sprawiło, rozumiem, zdefiniowało jakąś zmianę.
Wiesz, zaczęłam taki cykl u siebie poranki z Amą i zadaję tam konkretne pytania.
Mhm.
I wiem, dlaczego je zadaję, wiem, po co to robię. I one na początku mogły wydawać się bardzo łatwe, ale tak naprawdę wcale takimi nie są.
Mhm.
I bardzo chciałabym, żeby ten mój głos zostawiał coś w drugim człowieku, żeby powodował, że kobiety, mężczyźni zostaną z tym w sobie, wrócą do tego później i zaczną rozmyślać nad tym, jaka jest odpowiedź. To jest właśnie to założenie na ten rok.
Mhm.
Być może nie tylko na ten rok, zobaczymy, jak to się rozwinie. I dla mnie to jest ogromnym sukcesem, że mnie w ogóle obserwuje ponad 85% kobiet z całego świata.
No właśnie chciałam powiedzieć, bo powiedziałaś o mężczyznach, ale dużo mówimy o kobietach, więc jednak to są kobiety.
Dokładnie tak i dla mnie to jest coś niesamowitego, że to się dzieje.
Mhm. O ile procent? Powtórz proszę.
Ponad 85%.
Okay.
I jeżeli mogę być głosem dla kobiet, to bardzo chętnie.
A powiedz mi, czy rozpoznawalność ci pomaga i lub przeszkadza? <laughs>
Wiesz, to zależy w jakim aspekcie życia. Wydaje mi się, że trochę jestem takim kameleonem, wiesz? I w określonym środowisku jestem rozpoznawalna, a w określonym nie. I bardzo mi to pomaga. Bardzo sobie to cenię.
Czyli lubisz być nierozpoznawalna? Bo też...
Bardzo lubię, kiedy jakby ja przede wszystkim uważam, że wszyscy jesteśmy ludźmi, nieważne ile mamy followersów, co zrobiliśmy do tej pory, jesteśmy przede wszystkim człowiekiem.
Mhm.
I jeżeli oczywiście ta rozpoznawalność, może tak, chcę, żeby mi pomogła, jeżeli mogę wykorzystać to dla dobrych celów. I takie są właśnie moje założenia. Nie chcę być rozpoznawalna po to, żeby łechtać swoje ego i być próżna w tym wszystkim. Nie. Jeżeli coś może za tą rozpoznawalnością iść, to jak najbardziej tak.
Mhm. Przeszłaś też metamorfozę wizualną, bo przecież na przestrzeni ostatnich lat bardzo się zmieniałaś i bywały pewnie sytuacje, że ktoś cię nie poznał i to też pewnie było ciekawe doświadczenie, co?
Bardzo ciekawe, bo Ja mam tak, że staram się nie oceniać. Uważam, że i tak wszyscy oceniamy codziennie. Staram się, pracuję nad tym, żeby nie oceniać drugiego człowieka. Ale były czasem dosyć zabawne sytuacje, w którym ktoś mnie nie poznał. Była to na przykład impreza branżowa i kompletnie zmieniło się jego nastawienie, jej nastawienie do mnie wtedy, kiedy według niego zrozumiał, kim jestem.
Zrozumiał albo ktoś powiedział. Mhm.
Znaczy, no tak jak mówię, jestem człowiekiem i przede wszystkim o to chodzi, ale ciekawe psychologiczne, co jest ciekawe z psychologicznego punktu widzenia, jak ludzie zmieniają się, jak inaczej zaczynają z nami rozmawiać, kiedy widzą w cudzysłowie, z kim mają do czynienia.
Tak, tak. Mhm.
Bardzo jest to ciekawe, bo doświadczyłam wielokrotnie zmian ludzkiego nastawienia po jakby takie całe koło różnej ferii barw emocji.
Mhm, mhm. Mhm. No właśnie, a propos metamorfoz wizualnych, to jest też coś, co potrzebowałaś zrobić, czy... No wiadomo, każda kobieta lubi zaszaleć, ale ty to w ostatnich czasach szalałaś bardzo mocno i skrajnie. Z czego to wynika?
Z mojego rozwoju, wiesz? Z mojej drogi tej takiej stawiania bardzo mocno kroków w dzisiejszym życiu, w moim życiu. I zdecydowałam się obciąć włosy na krótko, ponieważ dla mnie, jakkolwiek to zabrzmi, włosy zapamiętują emocje, włosy jakby niosą ze sobą doświadczenia. Bardzo potrzebowałam odciąć się grubą kreską od pewnych rzeczy, które się wydarzyły w moim życiu, ale nie odciąć się po to, żeby się tylko odciąć, tylko przepracowałam je już i wiem, że to jest moja przeszłość, która bardzo pomogła mi dzisiaj być tym, kim jestem, ale to już jest za mną. I bardzo potrzebowałam też dla siebie tak namacalnie zrobić ciach. Dlatego obcięłam włosy i od tego moje życie się zmieniło diametralnie, naprawdę.
Mhm.
Dzisiaj też jestem blondynką, bo
Ale chcesz zostać, czy już myślisz o czymś?
nie, chcę nią zostać, bo jeżeli chodzi o kolor włosów, bo myślę, że w głowie jest znacznie więcej.
Okej. Mhm, mhm. No tak.
<laughs> Chcę zostać blondynką, bo tak czuję się najlepiej. Uważam, że blond to jest mój kolor, ale nie mówię nie mówię, że nie wrócę do swojego naturalnego albo że za rok, albo za parę miesięcy wrócę do naturalnego koloru włosów.
Mhm, mhm.
Tego nie wiem. Jednak tak się czuję najlepiej, wiesz?
Mhm.
Chcę wrócić, zapuścić włosy i widzę siebie właśnie z taką taflą tych włosów, wiesz?
Mhm, mhm.
Tak gdzieś tam w takim artystycznym nieładzie. W tym domu z oknami widzę siebie taką.
No właśnie, dużo masz wizualizacji i na koniec jeszcze zadam ci pytanie znowu o tą wizualizację, już w takim szerokim tego słowa znaczeniu. Kim będzie Ama Sieklucka za 10 lat?
Poza tym, że blondynką z długimi włosami, chociaż no, nie wiadomo. <laughs>
Spełnioną kobietą, wiesz, w każdym aspekcie swojego życia.
Mhm. Ale też chyba jesteś już, prawda?
Myślę, że zaczynam odważać się na to, żeby
Mhm. O tym myśleć.
sięgać po swoje marzenia, bo wiem, gdzie jest moja wartość i wiem, na co zasługuję.
Mhm. O.
Dzisiaj to wiem. Kiedyś nie zdawałam sobie z tego kompletnie sprawy. I będę kobietą, która osiągnie pełnię, harmonię. Tam się widzę.
I w tym domu, z tym widokiem już mniej więcej sobie wizualizuję, jaka to jest część świata.
I na pewno będą otaczać mnie zwierzęta.
<laughs>
Ja jestem kociarą.
O.
Nie wyobrażam sobie życia bez zwierząt, wiesz? I tak mi się wydaje, że zwierzęta pokazują nam inny wymiar miłości. A koty są tak skubane, że one nie podejdą do każdego.
<laughs>
To ty musisz zasłużyć sobie w pewien sposób na ich miłość.
Mhm, mhm.
I ja mam obecnie dwa. Myślę, że przyjdzie jeszcze trzeci.
Mhm. <laughs>
I one uczą mnie każdego dnia. Odkrywam siebie na nowo. To jest niezwykłe. I mam dziewczynkę i chłopca. I to jest przepiękne, jak one siebie uzupełniają. Jak uzupełniają mnie w tym wszystkim. I jak uczę się takich jakichś... Odkrywam w sobie trochę, wiesz, nie chcę brzmieć jak freak, ale trochę uważam siebie za taką, wiesz, masz dzieci, ja jeszcze tych dzieci nie mam, ale to jest odpowiedzialność. I odkrywam w sobie takie jakieś pokłady niezwykłej miłości do tych małych istot, za które jestem dzisiaj odpowiedzialna.
Mhm.
Bo one beze mnie, zamknięte w czterech ścianach, jakby kiedy ja nie dam im jeść, to co one zrobią?
Tak.
Kiedy ja się nimi nie zaopiekuję, to co one zrobią? To jest niezwykłe. I mam nadzieję, że doświadczę tego kiedyś jako mama.
Mhm.
Nie mogę się tego momentu doczekać. Myślę, że już dzisiaj jestem na to gotowa i widzę siebie.
<laughs>
Widzę, że budzi się we mnie ten instynkt macierzyński. To jest niezwykłe.
Cudownie, tego ci życzę z całego serca i aż mam ciarki, bo wiem, że będziesz cudowną mamą. I życzę ci, żeby wszystkie twoje marzenia się spełniły, ponieważ jesteś tak ciepłą, tak prawdziwą i tak piękną od wewnątrz kobietą, że mam nadzieję, że nasi widzowie i słuchacze to dostrzegą. Dziękuję ci bardzo.
Bardzo ci dziękuję. Trzymam kciuki za Marzymisia i za piękny, piękny rozwój twój przede wszystkim.
Dziękuję. Dzięki. <laughs> Dzięki. Dziękujemy bardzo. Jeżeli podobają Wam się treści, które tworzymy, to subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie. Pomoże nam to w dalszym rozwoju kanału i w tworzeniu inspirujących treści.